Laszlo, ja! <grym> okay. Ej, ja chcę gdzieś iść, gdzie indziej. Jeśli boję że ona tu przyjdzie, to jest zła. <grym> czy trzy sarduszka, boże! Co dzisiaj się stało? Z drzewą spadłem, prawie. Hmm. <grym> na Survival Games umrę od drzewa, no super. Po co ja czyszczę? jeszcze Pobieram się na C. Umarłem. <grym> <grym> Spada Lelka szuka sobie. Nie wiem, traktora. Spój na mnie, nie? Traktora. A skąd ci traktor? Nie wiem, bo jechało takie, robiło taki dźwięk, to był jak traktor. I dlatego traktor. Co? Nie. Co nie? Nie myśl o traktora. Myśl o mnie. SZORPNY Knuckback! Ja! Lelka, teraz mi wytłumacz o co tu chodzi W czym? W tym. Co, chodzimy, podstawiam pod siebie TNT czy coś takiego? Nie. Patrz. Tam Patrz. gdzie biegniesz, tam ci się usuwa klocek. Przede mną? Nie, pod nie pod przed, pod mną. Tam, przed, przed tobą. Pode mną, o. Okay. Przed tobą. Ja ja że to w całe byś wygrał. Dobra, więc biegnę, tak? I mam o, się nie biegaj. zatrzymać. Nie i nie daj się podczupać. Pod I nie mam... Y, mam skakać, tak? I mam się... nie wpaść w dziurę.

Czekaj, Ej, ktoś biegnie tam, biegnie tam, ktoś biegnie tam. Nie, jest, oleczoł. Ja tam zełazę po środku i mnie to tam wiesz, tak znacząco się nie rusza. Nindiu załamujesz, wiesz. Co ty chcesz? Nie, spadłem i załamujesz. To, Toż nie spadłem, Nie ja chciałem spadłem. To że wiesz, że masz jeszcze kilka etapów przed sobą? Jak to? Ja zawsze. Pod sobą. Dlaczego tak? No bo wszyscy wiedzą że jesteś pipas. Ty Goń się. Na górze i... <grym> i dlatego ci zniknął. <grym> się. dlaczego jest. Zbudz ej, się, ej ja jestem go... chyba ostatni tutaj na górze. Ale fajnie, to znaczy, że dobrze, nie? No dobrze, dobrze, tylko teraz nie spierdam się. <grym> nie, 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 nie. nie, Dlaczego wysoko poleciałem? Bo masz double jumpa. Miałem. <grym> Miałem. Lidziu, <grym> jestem za tobą. to, do, To nie biegnij za mną, bo umrzesz. Ja, ci, ja cię spadam. Uff. Wiesz ja nie nie nie. nie udało się. I znowu się zatrzymałem. Okej, okay, dobra, biegnę. Czyli jeszcze tylko ty zostałaś i już wtedy wszyscy będą spadnięci, oprócz mnie. Pod Jezu, komu tak szumuło? Ja też to słyszeli? No, ja nie, jest udało się. Wo, ale kozak, patrz. <laughs> Tam są środku skacze, po boczkach i wszyscy są szczęśliwi. And everyone's happier. Mam ochotę się spildoić, bo już musieliśmy się nie. <laughs> Co?! I spadłem! Dwie plansie na dół! Nie rozwiało. Muszę <laughs> otworzyć okno. Nie chcę tnt rana na chodźcie coś innego. Dobra. Jestem pierwszy w czerwonej, będę dowódcą drużyny. Ja będę druga. Będzie dowódcą drużyny, a wy nie będziecie drużyną drużyny. Cztery, ja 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 Nie ja Dzisiaj sobie wchodzę na ja nagle mam W sumie o tym ta Będę sobie zarabiać tysiące miliony właśnie na was, na was. Drodzy widzowie, wy wiecie jak to jest, jak ktoś na was zarabia. To ja, teraz nieetyczna, będę miliony na was zarabiać. Nie wiem co jeszcze, mam partnera już. Teraz już wiecie, skąd dolarów moc.